Blindtest jedzenia batoników od Bakaland. Zaczynamy. Już? A, okej. To jest wiśnia, ale dobre. Ojejku, jeszcze kwaśne trochę jest. Wiśnia z limonką. Pierwszy. Pięć bakali, ale mistrz. No teraz to ma sens. Ej, pachnie jakimś owockiem ładnym. Brzoskwinką? No ja nie wiem, co to jest. Nie no, jakaś truskawka chyba. Mango ananas. Ale dobre. Bardzo smaczne.
Kolejne.
Trochę wstyd jest, nie? Problem, nie otworzę.
Asystent wkracza do akcji.
Asystent? To czekoladą pachnie. Nie, znowu kaplica. To jest truskawka. To nie jest truskawka. Nie, to jest truskawka.
Na pewno.
Truskawka.
A zastanów się.
Nie, truskawka.
Zastanów się. Żurawina i pomarańcza.
Czerwone. Otwieramy. Czekolada. Bo jestem pewna. Nie będę próbować.
Tak? Tak jak...
Czekolada. Albo dobra, będę.
Mat... Poczekaj, no spróbuj chociaż.
Czekolada. Czekolada zboża. No to dobrze powiedziałam. O, proszę prezentacja. Ale zapachniało coś. To daje limonką. Takie kwaskowe lekko. Wiśnia z limonką.
Wow!
Bęk, bęk.
Perfekcyjnie.
Ostatni. Kawą pachnie. Kawa z wanilią?
Brawo!
Są trzy punkty, czyli nie ma tragedii. Wszystkie te smaki, które dzisiaj testowałam, możecie znaleźć na stronie kameleon naturalny kropka p l. Obserwujcie po więcej.